Zadanie dwudzieste. Trapez T jeden o polu równym pięćdziesiąt dwa i obwodzie trzydzieści sześć jest podobny do trapezu T dwa. Pole trapezu T dwa jest równe trzynaście. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Obwód trapezu T dwa jest równy. No właśnie. Dwa trapezy, które są do siebie podobne, tak? Czyli mają ten sam kształt, tylko wielkość się zmieniła. I różne cechy, które charakteryzują ten, te trapezy. I mowa jest o obwodzie i o polu, tak? Troszeczkę dużo tych danych. No to może spróbujmy zobrazować sytuację, co my tutaj mamy. Są jakieś dwa trapezy. Nie wiemy, jaki rodzaj trapezu, czy równoramienny, czy nie. No to taki narysuję. Tak? I ten oznaczymy jako trapez pierwszy. No i jest jeszcze drugi, który jest do niego podobny. Podobny to znaczy, że ma ten sam kształt. Tylko jest albo większy, albo mniejszy, tak? No spróbujmy tutaj jak zachować realizm tych rysunków. O polu równym i obwodzie trzydzieści sześć. Tutaj pole T jeden pięćdziesiąt dwa, pole drugiego jest trzynaście, to znaczy on musi być pomniejszony. Tak? Czyli troszeczkę taki mniejszy w stosunku do tego, który narysowaliśmy wcześniej. Tak. Tutaj zaznaczymy i to skasujemy sobie. No, Właśnie troszeczkę taki mniejszy. Dobra, i on będzie jako T dwa. Podobny. No dobra. No i te dane teraz pozbierajmy. Pole trapezu pierwszego pięćdziesiąt dwa. Z kolei obwód trapezu pierwszego trzydzieści sześć. Z kolei dla trapezu drugiego pole trzynaście, a z kolei obwód jest nam nieznany, to mamy wyznaczyć, tak? Pozbieraliśmy jakoś te dane z treści zadania na rysunek. No właśnie, jak ten obwód niby policzyć? Trochę ciężka sprawa, bo my nie znamy długości boku, żadnego z boków, ani trapezu pierwszego, ani trapezu drugiego, więc no tutaj policzenie obwodu w taki standardowy sposób niestety odpada. No ale tutaj podpowiedzią jest to, że te trapezy są podobne, na pewno z tej informacji mamy skorzystać. No i co my wiemy, jeżeli chodzi o figury podobne, wielokąty podobne? No na przykład są pewne, oczywiście jest ta skala podobieństwa, tak? Czyli ta liczba, która wyraża, w jaki sposób powiększamy albo pomniejszamy przy podobieństwie figur. No to co my wiemy? Na przykład, że skala podobieństwa do kwadratu to jest pole figury drugiej przez pole figury pierwszej, czyli stosunek pól figur podobnych jest równy kwadratowi skali podobieństwa. Czyli jak podzielę pola figur, które są podobne, to otrzymam skalę, ale podniesioną do kwadratu.
My tutaj te trzy wielkości, dwie wielkości mamy, tak? P dwa i P jeden, bo pola są nam znane dla obu figur. No to ta skala podobieństwa nam ładnie wyskoczy. Czyli k do kwadratu równa się P dwa trzynaście, P jeden pięćdziesiąt dwa. No i skracamy ten ułamek, co dziwacznie troszeczkę wygląda, jedna czwarta. To jest skala do kwadratu. Czyli jeszcze musimy spierwiastkować, czyli k równa się jedna druga. Dobrze. No i niby stoimy w miejscu, tak? Mamy skalę podobieństwa, ale to nam nic nie mówi o obwodzie. Ale możemy też skorzystać z innego wzoru, który mówi, że stosunek obwodów figur podobnych jest równy skali podobieństwa. Czyli jak będę dzielił obwody figur podobnych do siebie, to otrzymam skalę podobieństwa. Spróbujmy coś podstawić. K przed chwilą policzyliśmy jedna druga. O B dwa, czyli obwód trapezu drugiego. No, na razie zostawię, bo tej wielkości szukam. A obwód trapezu pierwszego trzydzieści sześć. No właśnie. Pomnożymy na krzyż, czyli dwa razy obwód trapezu drugiego to będzie trzydzieści sześć, czyli obwód trapezu drugiego, tutaj podzielimy obustronnie przez dwa, to będzie osiemnaście. No i to jest właściwa odpowiedź w tym zadaniu. Obwód trapezu drugiego wynosi osiemnaście jednostek.